Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale J K T T K Official. Dzień dobry, moi drodzy. Czosnek jest czymś, co jest w nas wręcz wciskane czasami, gdy jesteśmy chorzy. Nie wiem jak u Was, ale u mnie zawsze było, teraz już tak nie jest, bo rzadziej choruję. E, zawsze tak było, że jeżeli za-, przeziębienie się zaczynało, albo już było przeziębienie, grypa, w ogóle nieważne co, e, to się robiło taką miksturę z ciepłego mleka, z właśnie, e, przeciskanego przez praskę czosnku, czyli takiego świeżego, e, soli i odrobiny masła. E, I wiecie, to się razem mieszało i to się piło najlepiej na e, raz. E, I potem się kładło spać, czyli to się piło wieczorem i rano się już wstawało z takim... Rano się czuł człowiek zdrowszy. E, jestem ciekawa, jak u Was był, e, jak w Was był wciskany czosnek, możecie śmiało napisać. I mimo, że brzmi ta, i mimo, że ta mikstura brzmi dość mało smakowicie, to działa. Działa. Więc skoro czosnek u ludzi działa, to pewnie u koni też. Czosnek jest naturalnym antybiotykiem, więc pom-, pomaga zniszczyć bakterie. Wiecie, te złe bakterie. E, I pomaga też właśnie dzięki temu w pozbywaniu się infekcji. Pomocny jest w chorobach układu oddechowego, więc tak no, na logikę koni, które mają problem z płucami, ogólnie z, e, oddechem, dla nich czosnek będzie naprawdę bardzo pomocny. Czosnek pomaga też w trawieniu, w jelitkach i tak dalej. Stymuluje wydzielanie soku, e, soków trawiennych oraz polepsza wchłanianie składników odżywczych. Dodatkowo pomaga w zwalczaniu, e, robactwa w układzie pokarmowym, wiecie, zarobaczenia. Jednak tak jak zawsze Wam przypominam i będę Wam przypominała, wszelkie zioła, wszelkie takie sposoby domowe na pozbycie się robactwa właśnie z konia, z wnętrza konia, mogą być traktowane, powinny być traktowane jak działania profilaktyczne albo działania wspierające, ale nie powinny być traktowane jako główny środek odrobaczający. Nie. Nie kombinujmy na swoich koniach. Robaczyca jest okropną, okropną chorobą, przypadłością, zaniedbaniem. Dlatego jeżeli już macie odrobaczać te konie, znaczy już macie, to zabrzmiało jakby był jakiś wybór, trzeba odrobaczać konie, to odrobaczajcie je za pomocą pasty do odrobaczania. Czosnek i inne zioła, e, czeremcha, o ile dobrze pamiętam, też jest na odrobaczanie koni. Traktujcie jako profilaktykę, a nie jako taki konkretny sam środek do odrobaczenia. Wiecie, o co mi chodzi na pewno. I na pewno też zauważyliście, że właśnie w sezonie takim letnim, gdzie jest więcej owadów latających, tego latającego, to też coraz więcej osób się po prostu, em, próbuje się i konie zabezpieczyć przed tym latającym.
I jak są sposoby działania od zewnątrz, tak są sposoby działania od wewnątrz. Czosnek jest właśnie takim sposobem działania od wewnątrz. Działa on podobnie do czystka, czyli tak jak czystek, koń po zjedzeniu czosnku czystka po prostu zaczyna wydzielać taki specyficzny zapach, który jest dla robali odstraszający. Czosnek zawiera też dużą ilość siarki, więc wspomaga sierść, skórę, kopyta, wszystko. Wow, czosnek jest taki fajny! Wow! No, nie. No jest tak fajny, że ja z niego nie korzystam. Czemu? Czosnek zawiera w sobie toksynę, która oczywiście w małych ilościach nie szkodzi. Organizm sobie bez problemu sobie z, z tą toksyną radzi. Masło maślane, wiecie, o co chodzi. Czosnek obciąża żołądek i wątrobę konia, a w dodatku koni, które mają problemy właśnie z układem pokarmowym, na przykład z wrzodami, ten czosnek może dodatkowo podrażniać, jakby wspomagać te wrzody, więc tu już czosnek odpada. I nie ma, moi drodzy, takiej górnej ani dolnej granicy dawki jakby do stosowania czosnku u koni, więc tak naprawdę wszyscy, którzy podają czosnek, robią tak jak to tak naprawdę na oko. No, ja wolę mieć jakieś tam odgórne, e, górną i dolną granicę i gdzieś to pomiędzy tym próbować oscylować według potrzeb moich koni, a z racji, że tego nie mam, to wolę tego nie stosować, bo tak jak mówiłam, czosnek obciąża e, żołądek i wątrobę. Czystek tego nie robi, nie obciąża żołądka i wątroby, chociaż na pewno tak jak każde zioło, czystek również ma jakieś minusy, to jednak czystek jest bezpieczniejszy niż czosnek. Co do preparatów, są różne, są, jest czosnek w proszku, jest czosnek w płatkach, czosnek oczywiście naturalny, jakby świeży, ekstrakty jakieś z czosnku, syropy. Naprawdę jest mnóstwo, mnóstwo opcji, zależy co pasuje Wam, co pasuje Waszemu koniu, jak Wam jest łatwiej podawać, czy koń je, czy koń nie je. Od razu też mówię, że czosnek wydziela na tyle mocny zapach, że często konie świeżego totalnie nie chcą jeść, ale na przykład suszony, przepraszam, suszony prosz w proszku już jest dla nich ok. Jednak ja osobiście, tak jak w całym ziołolecznictwie, zastosowaniem ziołolecznictwa, polecam Wam zapoznać się z koncepcją baru ziołowego. Chyba już robiłam na ten temat odcinki, więc wystarczy sobie poszukać. Bar ziołowy dla koni jest najlepszy. I Wy też macie tą pewność, że nie przesadzicie z danym ziołem. Została mi tylko melodia. Mam tutaj coś na czepraku, co to, co to jest? A, O nie, pękła mi kokardka. Nie wierzę. Kocham tą kokardkę. Złota kokardka. Jak ktoś się będzie pytał, to, to nie jest grzywa, ani... Nie, no to... Tak, to jest grzywa, to nie jest ogon, to jest grzywa Dori. To jest to miejsce, gdzie potylica, gdzie kantar jest na potylicy. Po prostu obcięłam jej tam, żeby to ładnie wyglądało. Bo ta część u niej na kantarze się strasznie mechaci i to brzydko wygląda. Także tak. Koniec gadania głupot, robimy zakończenie. Ach, bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam Was na Instagrama, na, do komentowania, czy stosujecie czosnek, czy nie stosujecie czosnek, czosnku u swoich koni. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za propozycję tego tematu. Jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie i na razie!